Kochani, witam Was bardzo serdecznie. Ze względu na to, że dzisiaj przypomniał mi Facebook, że minęły 3 lata, od kiedy ujawniłam się światu jako osoba, która napisała książkę, nie mylić z pisarką, postanowiłam Wam nagrać krótki filmik. Mam nadzieję, że będzie krótki, bo ja się strasznie lubię rozgadywać, także możecie w każdej chwili mnie wyłączyć. <clears throat> Chciałam Wam powiedzieć o tej drodze, którą przebyłam przez ostatnie 3 lata, ponieważ troszkę się wydarzyło. Dużo bardzo się wydarzyło. Poznałam bardzo, bardzo dużo fajnych osób. Kilku mniej fajnych, ale oni już są poblokowani i wpadli do tej skrzyneczki, której już nie widzę, także problem z głowy. Chciałam Wam tylko tak przypomnieć o tym, bo pewnie jeszcze nie wiecie, że zaczęło się od Jednak. Zaczęło się od Jednak, to jest nowelka obyczajowa o dziewczynie, która jedzie na weekend do Polski i robi, co robi. A potem się wyjaśnia, dlaczego to wszystko robi. Po roku wyszła Tak miało być, czyli kontynuacja tych losów moich bohaterów z pierwszej części, na życzenie moich czytelników, którym jestem do tej pory bardzo serdecznie, bardzo serdecznie wdzięczna. Jestem bardzo wdzięczna, że chcieli, żebym napisała tą drugą część. Zrobiłam to specjalnie dla nich. Potem ze względów logistycznych wyszła wersja 2 w 1. Tutaj akurat mam w sztywnej oprawie, bo zrobiłam sobie 10 białych kruków na pamiątkę. Wyszła wersja 2 w 1 i ona jest teraz tą wersją, która sobie lata po internecie i po innych rzeczach. Także jeżeli chcecie ją nabyć, to nadal jest jeszcze w paru egzemplarzach chyba dostępna. To jest ta sama książka, prawda? Czyli 2, 1, 2 i 2 w 1. Nie namawiam Was absolutnie do zakupu, tylko Was informuję, że taka jest możliwość oczywiście. Co jeszcze? A propos tej książki, zanim przejdę do kolejnych, to niedługo ruszymy z wydaniem numer 2, które będzie delikatnie poprawione przez moją boską redaktorkę, którą serdecznie pozdrawiam. Ty wiesz, o kim mówię. A potem w tym roku jeszcze wyjdzie sobie angielska wersja tej książki. Nie wiem jeszcze, jak się będzie nazywała, bo opcji jest kilka, ale będę Was na bieżąco informować i przez to, że już możemy sobie też dodawać książki do Amazona, to też ułatwi nam bardzo, bardzo sprawę. Na pewno ten filmik muszę nagrać po angielsku, bo gadanie o angielskiej wersji polskiej książki po polsku nie ma w ogóle sensu, także to później. Dobra. Potem, słuchajcie, po jakimś czasie zorganizowałam projekt, który nazywa się Życiem Pisane i jego rozdziewiczającą strukturą był tomik numer 1. Tutaj są moje wiersze, niektóre.
A potem, tak, tutaj jest parunastu, czekajcie, jeszcze powiem Wam o tym. Tutaj jest parunastu autorów, w tym moje wiersze. O każdym autorze można się dowiedzieć troszeczkę więcej z biogramu. Tutaj macie linki. Także jak ktoś tego jeszcze nie ma, to myślę, że mam jeszcze ze dwie sztuki, bo wszystko poszło. Ale na pewno wiem, że jeszcze inne osoby też to mają. Także jeszcze jest to do nabycia, jeżeli lubicie poezję. Potem w międzyczasie zaczęła się inicjatywa Niepoczytalnych, czyli mojej cudownej grupy autorskiej, która składa się, to jest taki troszeczkę płynny, że tak powiem, twór, więc mamy stałe osoby, które sobie wychodzą, przychodzą, ale ten pierwszy projekt, który zrobiliśmy razem, to była antologia Nieoczywista, czyli 12 krótkich opowiadań. Wracam. 12 krótkich historii o kobietach i o kobiecości. A propos tej książki, to mogę Wam powiedzieć, że jesteśmy w trakcie wydawania drugiej części tej antologii, znaczy nie, drugiej części tej serii, która nie będzie się nazywała antologią i będzie to zbiór twórczości następnych kilkunastu autorów, tym razem o facetach, o mężczyznach, o chłopach, o lachonach. Także o tym już niedługo. Okładka już jest prawie, także już się zaczynam trochę tym jarać. Teksty już też wszystkie prawie mamy, także niedługo ruszamy z redakcją, także na bieżąco będę Was informować o tym projekcie. Potem, a przede wszystkim, od czego zaczęła się ta moja grupa? Grupa zaczęła się od tego, że Magda de Giles zebrała nas wszystkich na projekt Mikołowskiego 800-lecia swojego miejsca, w którym mieszkała i żyła, jak była w Polsce. I od tego się zaczęło. Stąd się wywodzą też moi autorzy. Nie wszyscy, ale większość, myślę. Także tutaj też zaistniałam opowiadaniem Magnolia. Nie powiem Wam, o czym jest. Musicie przeczytać. Tutaj zaistniałam opowiadaniem pod tytułem, czekajcie, teraz muszę sobie przypomnieć, Bezużyteczna, tak. A w nowej antologii moje opowiadanie nazywa się Świerszczyk. Tej o facetach. I to by było na tyle tych publikacji, w których się znalazłam. Troszeczkę tego jest, znaczy może mniej, bo to jest wszystko to samo, ale te trzy pozycje są ważne i wyjątkowe. Ale w międzyczasie jeszcze otworzyła się firma, która nazywa się DC Books i jest firmą wydawniczą, która wydaje ludziom książki. Nie moje, tylko kogoś. Więc do tej pory wyszły trzy, myślę. Tak, dobrze myślę? Tak, myślę, że trzy. Pierwszą właśnie publikacją mojej firmy był tomik numer 2, Życiem pisane. Tutaj nie ma moich wierszy, ale są wiersze innych osób, jak widzicie. Tak to wygląda. Moje logo DC Books, bardzo wyjątkowa chwila dla mnie, pamiętam, i bardzo mnie ta publikacja cieszyła. Myślę, że raz w roku taką publikację na pewno zrobimy.
żeby osoby, które piszą do szuflady, nie musiały już tego robić i mogły się pokazać. A potem moja duma i łezka wokół mi się kręci, jak o niej mówię, to jest książka mojego psiopsiła kochanego Łukasza Pietraszkiewicza, Mimo wszystko. To jest kontynuacja książki i teraz Łukasz zabij mnie, nie? Świat się pomylił. <laughs> Pamiętam. Świat się pomylił, czyli to jest druga część, też wyszła pod logiem DC Books. Jestem mega, mega dumna z Łukasza, że udało mu się skończyć tę historię. Jeszcze pachnie farbą. Słuchajcie, a teraz wdrukuje się kolejna rzecz, którą skończyliśmy niedawno robić i organizować. To jest książka dla dzieci pod tytułem Już mnie znajdź, mamusiu. Niestety nie mogę Wam jej jeszcze pokazać, ponieważ ona się dopiero, tak jak mówię, drukuje. Także czekamy na ten druk z autorem, który nazywa się Bruno Kadyna, którego serdecznie pozdrawiam. Ilustrację do tej książki zrobiła światowska Karolina Opolska. I to jest historia Stasia, który miał focha o coś i zrobił coś pod wpływem tego focha. Także musicie sobie ją przeczytać. Zachęcam Was do tego bardzo serdecznie. Wiem, że chyba jutro rusza, o ile się nie mylę, chyba jutro. Jutro rusza przedsprzedaż u Bruna. Będę Was na bieżąco o tym informować. Kolejne plany są, o których jeszcze nie mogę Wam powiedzieć, bo to jeszcze nie czas, ale na pewno coraz częściej będziecie widywać otóż to logo na większej publikacji, na większej ilości publikacji. Także z tego miejsca, kochani, chciałam Wam powiedzieć, że gdyby nie Wy, to nie mogłabym nagrać tego filmiku. Gdyby nie Wy, na pewno nie trzymałabym w dłoni aż tylu pozycji. O, może tak lepiej. Jestem mega dumna z tego, co się wydarzyło przez ostatnie 3 lata. Absolutnie wypadły mi te 3 lata jakoś tak pomiędzy palców u rąk, że nawet nie wiem, kiedy to się stało. Ale wdzięczność i taka radość, że to się dzieje, jest ogromna. Także bądźcie ze mną. Dziękuję Wam, że byliście do tej pory. Nie wybierajcie się nigdzie, zostańcie ze mną, bo jestem super fajna w ogóle. Nie wiem, czy Wy o tym wiecie, ale jak nie wiecie, to ja Wam zaraz o tym powiem, nie ma problemu. Ale do sedna, do brzegu Caddicowa. Dzięki. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Piszcie do mnie. Jak nie piszę od razu, nie odpiszę od razu, to odpiszę później. Mam nawał pracy z różnymi projektami, a już 10 marca widzimy się, jeżeli chcecie, na targach książki w Poznaniu. Także wypatrujcie. Więcej postów na pewno się pojawi już niedługo i będę Was na bieżąco o wszystkim, jak zawsze, informować. Minęło 9 minut, słuchajcie, miało być krótko. W sumie to na mnie to i tak krótko, bo ja lubię gadać. Trzymajcie się. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia. Bye!